Hej, gdzie jesteśmy? Zobacz, jakie stroje! Dobrze mi w różu. Ja bardziej wolę niebieski. Madison, spójrz! Patrzycie na mnie? Lubicie moje błyskotki? Więc polubicie to wyzwanie. Porysujemy? No pewnie. Co mamy na początek? Miau! Kochamy kotki! Są najsłodsze! I! Dziewczyny, rysujemy, pamiętacie? Narysować kotka w prążki? Nie ruszaj się, dobrze? To precyzyjne? Teraz będzie. Proporcje muszą się zgadzać. Nie, dalej nie to. To pomoże. Mała próbka futerka. Dobrze, że mam gogle. Spójrzmy na obliczenia. Tak jak myślałam. Co ona tam robi? Sprawdźmy wyniki, czyli miałam rację. Dość nauki. Przyszła pora na sztukę. Już po czasie? Spójrzmy, co narysowałyście. Pokazujemy. Świetnie, Madison.
Could you please?
Naprawdę ładny. Zobacz, jak to zrobiłam.
You don't see that every day.
Najpierw piszemy cat i rysujemy wokół liter. Możemy dodać kolorowe detale. Jeszcze pyszczek. Nie zaszkodzi kilka pasków. Nawet podobne, prawda? Ciekawe, co teraz. Teraz będziecie rysować serce. Ale ekstra! Jestem gotowa. Użyję do tego 3 kredek. Dzięki temu narysuję 3 linie za jednym zamachem. Teraz przyciemnię nieco zewnętrzny obrys.
I rozetrę bagietką. O tak, wygląda świetnie. Jak narysować serce? O, już wiem. Nie, to się nie nada. A może by tak? Nie, też nie. Zaraz, poproszę o pomoc. Dobrze, że mam przy sobie ten przycisk. Wcisnę go i zaczekam na pomoc. Tak, może być. Hej, artystko! Podejmij za mnie to wyzwanie. Musisz narysować serce. Ach, tak. Już wiem. To bardzo proste. Serce jest symbolem miłości. Napiszę więc na kartce słowo love. Teraz koło w tym miejscu. I drugie, o tutaj. Zaraz zmienię to w dzieło sztuki. Każda litera stanie się dłonią. Nie zapominajmy o rękach. Teraz coś w rodzaju szprych. I oczywiście tułowia. Zrobię im warkocze. Jeszcze dorysuję spódniczki. I nogi. Na koniec nieco ozdobię. I voilà! Miłość na papierze. Wow, brawo, brawo, dziękuję. Nie ma za co. Wracam do pracy. Że co? To nie fair. Eni ma teraz dzieło sztuki. Też muszę poprosić kogoś o pomoc. O, ciekawe, kto to będzie. O Boże! Nie wierzę! Billie Eilish tu przyszła! Tak, to ja, hej. Aaa! Jestem twoją fanką! Urocze, pomogę ci. To na serio Billie Eilish? Tak, to ona! Naprawdę tu jest! Proszę, uciekam. Nie wierzę, że tu była! Nieźle, co? Pora pokazać nasze prace. Zaraz, zostawiła mi tylko swój autograf? Fantastycznie! Najlepszy dzień w moim życiu! O, Billie Eilish. Szósteczka Madison. Eni, cudowny pomysł z tym obrazkiem. Co teraz? Co teraz? Wylosowaliśmy niespodziankę. Co? Nie rozumiem. Okej. Okay. Tu nic nie ma. Czym mamy rysować? No tak! Wyczaruję to sobie. Jedziemy. Wow! Naprawdę mi się udało! Tylko spójrzcie! Świetne! Najpierw piszemy unicorn. Kilka kreseczek tutaj i mamy przeurocze oczka. Wygląda znajomo, prawda? Mamy już róg.
Och, to prawdziwy jednorożec! Ale musimy go pokolorować. Nie szczędzimy kolorów. Jeszcze kilka detali i rysunek jest gotowy. Spójrzcie, jaki jest uroczy! Hej, też tak chcę! Wystarczy się skupić. To nie działa! Muszę się bardziej skupić. Och, nie mogę na to patrzeć. Proszę. Tak, udało się! Ale co mam z tym zrobić? Mam wykorzystać lusterko? Ja też nie mam pojęcia. Hej, widzicie odbicie? Fajnie wygląda. Już wiem, co narysuję. Okazuje się, że z dwóch dwójek można narysować coś ciekawego. Tak, to mała żabka. Pokolorujmy ją na zielono. Widzicie? Całkiem nieźle rysuję, prawda? Skończyłam na czas. Jaki uroczy. Świetny. A żabka? Wiecie co? Obie wygrywacie. Jak dobrze, że już piątek. Mamy te same bluzki. Serio? Przecież to jest mój kolor. O, cześć! Dziewczyny ukradły mój look. I on też? Wkładam kurtkę z powrotem. Ej, nie zrobiłam tego specjalnie. Włożę zapasową bluzkę. Trochę prosta, ale mam pomysł. Chcecie przerobić bluzkę? Zwincie ją najpierw widelcem, prawie jak spaghetti. Potem nałóżcie gumki recepturki. Wystarczą 3 lub 4. Teraz zanurzcie w wodzie. I poczekajcie, aż namoknie. Teraz wyciśnijcie nieco farby. Po jednym kolorze na część. Nic się nie stanie, jak przejdzie na inne.
Teraz niech wyschnie. Zobaczmy, jak wyszło. Zdejmijcie wszystkie gumki. Rozłóżcie bluzkę i podziwiajcie. Patrzcie na to cudo. Nikt nie będzie ubrany tak samo. Na bank. Skąd ona wzięła tę bluzkę? To moja słodka tajemnica. Jeszcze nie widziałam czegoś takiego. Możecie zrobić sobie zdjęcie. Czy to Claire? Wow! Tak, to na pewno Claire. Wciąż ładnie wyglądam.
Malowanie ścian jest o wiele trudniejsze, niż wam się wydaje. Ej, uwaga na farbę! Czy ja właśnie wdepnęłam w kuwetę pełną farby? Fu, i co mam teraz zrobić? Tak się kończy chodzenie i gapienie się w telefon. Czekaj, wiem, co zrobię. Weźcie kawałek taśmy i przyklejcie ją w ten sposób. Teraz nanieście farbę w tym samym kolorze za pomocą gąbeczki. Zdejmijcie taśmę i naklejcie znowu, aby stworzyć symetryczny wzór. Nanieście inny kolor farby. Poczekajcie, aż wyschnie. Uff, prawie skończyłam. Czas odciążyć biedne stópki. O tak, od razu lepiej. Wow, Bella, nowe spodnie? Po co chodzić na zakupy, kiedy można zamienić swoje stare ubrania w ostatni krzyk mody? Może sama coś stworzę? Mam jeszcze trochę farby?